Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Skoda to marka, która od lat produkuje auta osobowe i w dzisiejszych czasach jest jednym z liderów sprzedaży osobówek w Europie. Wielu z Was zapewne nie wiedziało o tym, że w przeszłości Skoda produkowała również pojazdy ciężarowe. Dzisiaj porozmawiamy sobie o modelu, który w różnych formach był produkowany przez prawie pięćdziesiąt lat, czyli o Skodzie siedemset sześć. Pierwsza Skoda siedemset sześć pojawiła się już w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i była typową konstrukcją przedwojenną. Oznacza to, iż mieliśmy do czynienia z długą maską silnika oraz ciasną kabiną, w której o przestrzeni sypialnej mogliśmy jedynie pomarzyć. Ale jako że w okresie przedwojennym dalekie trasy należały do rzadkości, nie była ona aż tak potrzebna. Pod maską pierwszej siedemset sześć pracował sześciocylindrowy silnik wysokoprężny O H V o pojemności osiem i sześć litra, który osiągał około sto dziesięć koni mechanicznych mocy, przekazywanych za pośrednictwem pięciobiegowej skrzyni manualnej na oś tylną. Maksymalna prędkość, jaką mógł osiągnąć ten pojazd, wynosiła skromne pięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Na podwoziu samochodu ciężarowego montowano również nadwozia autobusów. Produkcję pierwszej Skody siedemset sześć przerwano, jak się zapewne domyślacie, przez wybuch drugiej wojny światowej oraz przez to, że zakłady produkcyjne Skody zostały w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przestawione w całości na produkcję dla niemieckiej armii. I w ten oto sposób do budowy ciężarówek powrócono dopiero po zakończeniu wojny, co również nie było drogą prostą, ponieważ zakłady Skody w Mlada Boleslav zostały mocno zbombardowane i produkcję trzeba było przenieść gdzie indziej. Wybrano zakłady lotnicze Avia. Żeby było zabawniej, budową silników zajęła się firma, która produkowała do tej pory, uwaga, werble, ty, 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 odkurzacze, czyli Elektropraga Rynowice. Natomiast podwozia montowano w Mnichowie Hradiste, w fabrykach, które do tej pory wytwarzały kapelusze i domowe piece. Jak udało im się sprawnie przejść od produkcji kapeluszy i sprzętu A G D do produkcji ciężarówek, pozostaje dla mnie zagadką. Ale jak można się domyślić, zaprojektowanie nowej ciężarówki od podstaw w takich warunkach i przy braku wykwalifikowanych ludzi graniczyło z cudem. Tak więc zdecydowano się na zmodernizowanie istniejącej już przedwojennej konstrukcji. I w ten oto sposób narodziła się Skoda siedemset sześć R. Zmieniono w niej stylistykę i wprowadzono nowy silnik diesla R sześć o pojemności jedenaście i osiem litra i o mocy sto czterdzieści sześć koni mechanicznych. Ogólnie model siedemset sześć R od razu z założenia był traktowany jako model przejściowy, który zostanie zastąpiony nowym projektem, jak tylko marce uda się wykopać z dołka, w którym wylądowali po drugiej wojnie światowej.
Na początku lat pięćdziesiątych udało się z powrotem przenieść produkcję do Mlada Boleslav, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku produkcję ciężarówek Skody przeniesiono w całości do zakładów marki Liaz, które również zajmowały się produkcją ciężarówek pod własną marką. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku przedstawiono projekt całkiem nowej ciężarówki, a już rok później rozpoczęto produkcję seryjną modelu Skoda siedemset sześć R T, która również była nazywana Skoda Liaz siedemset sześć R T. Skrót R T oznaczał rekonstruowany trambusowy, a wzięło się to stąd, że kabina nowego modelu była nazywana przez Czechów tramwajową, a literę R w nazwie nowa wersja odziedziczyła po poprzednim modelu. Skoda siedemset sześć R T w momencie swojej premiery była całkiem nowoczesną ciężarówką. Przede wszystkim przekonstruowano kabinę w taki sposób, że silnik znajdował się pod nią, dzięki czemu pozbyto się wystającego nosa jak w poprzedniej wersji. Nowa kabina z dużymi panoramicznymi szybami nie ustępowała w niczym ówczesnym konstrukcjom zachodnim, także na tym polu Czesi naprawdę nie mieli się czego wstydzić. Źródłem napędu był dokładnie ten sam sześciocylindrowy silnik, który napędzał poprzedni model, z tym, że dzięki zastosowaniu nowego bezpośredniego wtrysku paliwa udało się podnieść moc do stu sześćdziesięciu koni mechanicznych, co było całkiem niezłym wynikiem jak na tamte czasy. Model siedemset sześć R T był ciężarówką bardzo udaną, a fakt, że posiadał dość mocny, oczywiście jak na ówczesne standardy, niezawodny silnik, sporą kabinę, która umożliwiała montaż leżanki, sprawiał, iż był to pojazd, który nadawał się zarówno do transportu lokalnego, jak i w dalsze trasy. Skoda siedemset sześć R T była oferowana w wielu różnych wersjach, na przykład model siedemset sześć R T P, który posiadał napęd cztery na cztery, siedemset sześć R T O, czyli autobus, który był montowany również w Polsce pod nazwą Jelcz zero czterdzieści trzy oraz siedemset sześć R T T N, czyli ciągnik siodłowy. Wspomniany przed chwilą ciągnik był używany przez wielu znanych przewoźników, na przykład korzystały z nich czechosłowacki C S A T i radzieckie Sovtransavto, czyli w sumie jedni z największych ówcześnie przewoźników realizujący trasy przez Europę. Doceniano jakość wykonania, bezawaryjność i komfort, co sprawiało, że Skody były bardzo często używane na najbardziej wymagających i najdłuższych trasach. Skoda siedemset sześć R T była eksportowana do pięćdziesięciu siedmiu krajów na całym świecie. Między innymi do Chin, którzy nawet zaczęli produkować swoją wersję tej ciężarówki pod nazwą Huanghe J N sto pięćdziesiąt. Nie jestem pewien, jak to było dokładnie. Czy była to produkcja na licencji, czy jak to mają w zwyczaju Chińczycy, po prostu bezczelnie zerżnęli projekt od Czechów. Faktem jest jednak, że była to pierwsza w historii ciężka ciężarówka produkowana w Chinach. W latach sześćdziesiątych model siedemset sześć R T był już konstrukcją przestarzałą, która odstawała od ciężarówek zachodnich zarówno mocą, jak i projektem kabiny, która miała wysoki tunel ograniczający przestrzeń wewnątrz i nie była odchylana. To doprowadziło do wprowadzenia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku nowego modelu, czyli Skody siedemset sześć M T.
Tyle, że wcale nie był to nowy projekt, a zastosowano podobny manewr co w przypadku powojennej Erki, czyli stworzono model przejściowy. Modyfikacje polegały na tym, że podniesiono moc silnika, najpierw do stu osiemdziesięciu, potem do dwustu dziesięciu koni, zastosowano nowszą skrzynię biegów produkowaną przez markę Praga i dodatkowo wprowadzono do sprzedaży wariant z krótszą kabiną, który lepiej sprawdzał się w transporcie lokalnym. Następcą Skody miał być Liaz serii sto, jednakże model siedemset sześć M T był produkowany równolegle z nim i mimo że miał być opcją przejściową, to pozostał w produkcji do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, czyli tłukli go przez dwadzieścia dwa lata. Mimo że Skoda siedemset sześć M T pod koniec produkcji była już prawdziwym dinozaurem, to taki prosty, niezawodny sprzęt dobrze sprawdzał się w krajach bloku wschodniego i dalej znajdował nabywców. Za przykład mogą posłużyć Bułgarzy, którzy zaczęli produkować model siedemset sześć M T na licencji pod swoją marką Madara. Skoda siedemset sześć we wszystkich wersjach była produkowana przez imponujące czterdzieści osiem lat. Przez ten okres zbudowano około dwieście czterdzieści tysięcy ciężarówek. Jeszcze w latach dziewięćdziesiątych te ciężarówki były powszechnie używane w krajach byłego bloku wschodniego, a w Czechach i na Słowacji dalej sporadycznie można je spotkać przy pracy. Na koniec dodam jeszcze, że nie była to ostatnia ciężarówka ze znaczkiem Skody, bo w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do dwa tysiące marka ta oferowała nowoczesny ciągnik siodłowy pod nazwą Xena, znany również jako Liaz czterysta, ale jest to na tyle ciekawy model, że nie będę o nim opowiadał teraz, a poświęcę mu cały odcinek w przyszłości. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Zachęcam Was do zapoznania się z poprzednimi materiałami i do zostawiania łapek w górę i subskrybowania kanału. Jak zawsze dzięki wielkie za oglądanie, życzę wszystkim miłego dnia i widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień.